Zapraszam na wykład Katarzyny Kocieniewskiej pod tytułem A może i Ty zostaniesz przewodnikiem turystycznym, czyli jak zostać przewodnikiem turystycznym. Jest to wykład związany z Dniem Turystyki na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Kociniewska, jestem przedstawicielem Bydgoskiej Lokalnej Organizacji Turystycznej. Bardzo dziękuję za zaproszenie U K W na dzisiejsze wydarzenie. Chciałabym dzisiaj Państwu zaprezentować zawód, którym jest przewodnik turystyczny, przewodnik po mieście. Moja prezentacja dotyczy tego, a może i Ty zostaniesz przewodnikiem w swoim mieście. Plan prezentacji przedstawia się następująco. Po pierwsze, chciałabym Państwu powiedzieć, czym zajmuje się Bydgoska Lokalna Organizacja Turystyczna, czyli w skrócie ByLOT. Po drugie, czy warto być przewodnikiem po Bydgoszczy. Następnie przejdę do tego, jak zostać przewodnikiem miejskim i czym właściwie on się zajmuje. Kolejno za, zaproponuję wydarzenia, które Bydgoska Lokalna Organizacja Turystyczna będzie proponowała dla mieszkańców w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I na końcu kilka ciekawostek z życia i pracy przewodnika. Czym jest Bydgoska Lokalna Organizacja Turystyczna, w skrócie ByLOT? Jest to stowarzyszenie, które działa w obrębie biznesu lokalnego. Skupia ono zarówno środowiska małych i dużych przedsiębiorców, instytucje kultury, restauratorów, hotelarzy, także władze samorządowe. Jako ciekawostkę można tutaj powiedzieć, że i założycielem, a jednocześnie obecnym członkiem jest miasto Bydgoszcz. Stowarzyszenie działa na rzecz lokalnego rozwoju turystyki w mieście, w Bydgoszczy i w regionie. Czym zajmuje się Bydgoska Lokalna Organizacja Turystyczna? Jest to przede wszystkim organizacja szkoleń, różnego rodzaju warsztatów, seminariów, konferencji, które mają podnosić kwalifikacje i uzupełniać wiedzę różnego rodzaju grup związanych z turystyką. Tutaj mam na myśli nauczycieli regionalistów, hotelarzy, także przewodników miejskich. Organizujemy także wycieczki komercyjne po Bydgoszczy i po regionie. Proponujemy autorskie trasy dla różnego rodzaju grup wiekowych, a także różnego rodzaju odbiorców. Organizujemy eventy związane z promocją miasta. Możemy pochwalić się między innymi organizacją targów produktów regionalnych, a także organizacją obywatelskich obchodów Dnia Niepodległości. Jesteśmy także pomysłodawcą, a także współwdrożycielem tak zwanej Bydgoskiej Karty Turysty, która jest produktem nowym od zeszłego roku na naszym rynku lokalnym.
I ma ona pomóc w kompleksowym, w kompleksowej obsłudze turystów, którzy chcieliby nie tylko zwiedzać większą ilość obiektów, ale także korzystać z promocyjnych warunków noclegowych czy restauratorów. Wspieramy także Muzeum Okręgowe w Bydgoszczy w rozwoju obiektów na szlaku T H dwa O. Misją Bydgoskiej Lokalnej Organizacji Turystycznej jest wzmacnianie wizerunku miasta Bydgoszczy i okolic jako destynacji atrakcyjnej turystycznie. Jest to bardzo ważne. W, w ciągu ostatnich lat bardzo zmieniło się postrzeganie Bydgoszczy jako destynacji turystycznej. Opinia osób, które do tej pory mieszkały w Bydgoszczy, ale także widziały miasto z perspektywy minus dwadzieścia lat temu, bardzo się zmieniła i na rzecz tego, tej poprawy wizerunku wpłynęło wiele czynników. My także działamy na, na zasadzie takiej, aby poprawić ten wizerunek i aby promować właśnie to, co jest ciekawego w naszej bydgoskiej turystyce. Przejdę teraz do kolejnego ważnego punktu, czy warto być przewodnikiem po Bydgoszczy. Chciałabym tutaj przytoczyć kilka takich faktów. W Bydgoszczy nastąpił w ostatnich latach bardzo dynamiczny wzrost rozwoju turystyki. Notujemy taki wskaźnik trzy do pięciu procent wzrostu napływu turystów, który jest notowany od kilkunastu mniej więcej miesięcy. Jest to taki stały wzrost, który nie jest nawet notowany w miastach bardzo postrzeganych turystycznie, jak chociażby Toruń czy Kraków, więc tutaj mamy się w tym aspekcie czym pochwalić. Notujemy także największą średnią długość czasu pobytu turysty w dniach w stosunku do na przykład sąsiedniego Torunia, co wynika prawdopodobnie z rozwoju turystyki biznesowej i turystyki konferencyjnej. Czyli taki turysta przyjeżdżający do naszego miasta spędza tutaj dłużej niż jeden dzień, co jest też potencjalnym wskaźnikiem na to, że może on korzystać z innych atrakcji miasta, nie tylko z turystyki biznesowej czy konferencyjnej. Posiadamy jako miasto także bardzo bogatą i dobrze rozwiniętą infrastrukturę turystyczną. Mam tutaj na myśli zarówno sieć noclegową, sieć restauratorów, ale także bardzo dobrą komunikację. Zauważyć można także trwały, stały, długotrwały proces rozwoju turystyki, który prognozuje się także w takim aspekcie na kolejne kilkadziesiąt lat i my jako Bydgoska Lokalna Organizacja Turystyczna chcielibyśmy czynnie brać udział w takim rozwoju poprzez na przykład uzupełnianie zapotrzebowania na przewodników miejskich, szkoląc nowych przewodników, a także rozwiązując problemy wynikające z rozwijającej się turystyki, chociażby brak miejsc parkingowych dla dużych autokarów przyjeżdżających do nas, do miasta.
Czy warto być przewodnikiem po Bydgoszczy? Każdy na pewno, kto wybiera nową ścieżkę życia po maturze, zadaje sobie takie pytanie, jaki kierunek studiów wybrać. Jeżeli chodzi o kierunek turystyka, rekreacja czy geografia, ja jako absolwentka geografii U K W, związana z turystyką miasta Bydgoszczy, mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że warto być takim, turysty-, tu-, takim przewodnikiem po Bydgoszczy. Co jest związane między innymi z rzeczami, które wcześniej wymieniłam, czyli rozwój i potencjał turystyczny Bydgoszczy, wzrost zapotrzebowania na takie usługi w naszej przestrzeni miejskiej, szczególnie na zapotrzebowanie na przewodników, którzy posługują się różnymi językami. Nie tylko w języku polskim trafiają do nas turyści, ale także w różnych innych językach mówiący. Jest to związane nie tylko z napływem studentów Erasmusów, ale także z dużym zainteresowaniem przedsiębiorców z innych krajów. Jest to też mo-, możliwość podjęcia ciekawej pracy, atrakcyjnej, myślę, zarobkowo, ale także interesującej pod względem odwiedzania różnych miejsc i pracy z ludźmi. Jest to także wymierna korzyść związana z tym, że cały czas możemy podnosić swoje kwalifikacje, odwiedzać ciekawe miejsca, gdzie często są to szkolenia z funduszy zewnętrznych, za które albo nie płacimy, albo są to symboliczne kwoty, więc także odwiedzanie wystaw, muzeów czy lokalnych wydarzeń jest na preferencyjnych warunkach. Następna rzecz to jest różnica między przewodnikiem turystycznym a pilotem wycieczek. Często są te dwa pojęcia ze sobą mylone albo utożsamiane. Podstawą prawną, żeby wyjaśnić to pojęcie jedno i drugie, jest ustawa o usługach hotelarskich oraz usługach pilotów wycieczek i przewodników turystycznych z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku z późniejszymi zmianami. Według, w myśl tej ustawy przewodnik turystyczny jest to osoba zawodowo oprowadzająca turystów lub odwiedzających po wybranych obszarach, miejscowościach, obiektach, udzielająca swojej fachowej wiedzy, informacji oraz sprawująca nad turystami lub odwiedzającymi opiekę w zakresie wynikającej z umowy. Natomiast pilot wycieczek jest to osoba, która w imieniu organizatora turystyki uczestnikom imprezy turystycznej, nad, nad uczestnikami imprezy turystycznej sprawuje opiekę, czuwa nad ich bezpieczeństwem, ale także mm, przekazuje podstawowe informacje o danym miejscu czy kraju, obiekcie. Różnica jest tu przede wszystkim zauważalna w przekazywaniu tej wiedzy. Przewodnik turystyczny przekazuje według ustawy fachową wiedzę, czyli jest to wiedza ugruntowana, bardziej dokładna, bardziej profesjonalna, często po wielu szkoleniach. Pilot wycieczek jest to osoba, która bardziej kompleksowo zajmuje się całym eventem, organizacją wydarzenia, opieką nad nad turystami, a informacje są tutaj bardziej ogólne. Dużym znaczeniem dla rozwoju branży turystycznej było, była deregulacja przepisów w dwa tysiące czternastym roku. Deregulacja ustawy, którą wcześniej wymieniłam, spowodowała uwolnienie zawodu przewodnika miejskiego i terenowego. Do tej pory zdać trzeba było egzaminy na poziomie Urzędu Marszałkowskiego, które były specjalnymi uprawnieniami do wykonywania zawodu. Obecnie w myśl artykułu dwudziestego drugiego niniejszej ustawy, która mówi o kwalifikacjach przewodnika miejskiego lub terenowego, przewodnikiem miejskim lub terenowym albo pilotem wycieczek może zostać już osoba, która po pierwsze ukończyła osiemnasty rok życia, po drugie ukończyła szkołę średnią lub szkołę branżową i po trzecie nie była karana za przestępstwa wykonane umyślnie, związane z wykonywaniem zawodu bądź zajęć turysty, turys, przewodnika turystycznego bądź pilota wycieczek. Czyli tak naprawdę jest dużo łatwiej zdobyć takie uprawnienia. W myśl tej ustawy tak naprawdę nie trzeba w ogóle kończyć żadnego szkolenia czy kursu, nie trzeba zdobywać certyfikatu, a wystarczy właśnie mieć osiemnaście lat, ukończoną szkołę średnią i nie być karanym. To spowodowało także duże zainteresowanie rozwojem przewodnictwa miejskiego i terenowego. Oczywiście jest tutaj różnica, muszę od razu zwrócić uwagę, między przewodnikiem certyfikowanym a przewodnikiem, który sam zakłada działalność, jest samokształcącym się przewodnikiem. Myślę, że nie bez znaczenia są te kwalifikacje, które osiąga przewodnik, który jest certyfikowany przez jedną z organizacji szkolących, tak jak na przykład Bydgoska Lokalna Organizacja Turystyczna czy innego typu organizacje szkolące przewodników, ponieważ to na pewno podnosi poziom wiedzy i kwalifikacji takiego przewodnika. Czym zajmuje się przewodnik turystyczny? Zawodowo, tak jak mówiłam, jest to osoba, która oprowadza turystów po wybranych miejscach, obszarach, gminach, terenach, ale także po jednostkowych instytucjach, takich jak muzea, wystawy, obiektach. Udziela także, tak jak podkreśliliśmy, fachowej wiedzy. Tą, tą wiedzę powinien cały czas aktualizować, ugruntowywać, więc jest to także umiejętność podnoszenia kwalifikacji i ciągłego zdobywania tej wiedzy. Następną rzeczą, którą zajmuje się przewodnik, jest sprawowanie opieki nad turystami.
co wynika z umowy zawartej między grupą a przewodnikiem, ale są to przewodnicy, którzy są przeważnie przeszkoleni w zakresie udzielania pierwszej pomocy, zapewnienia bezpieczeństwa na przejściach przez cały szlak, bezpiecznym poruszaniu się i przystankach. Jest to także element organizacyjny, ponieważ przewodnik musi mieć zdolności organizacyjne, pilnuje także czasu, pilnuje różnych spraw związanych z formalnościami dotyczącymi wycieczki. Następnym aspektem jest koło przewodników ByLOT. Jest to grupa, która działa przy Bydgoskiej Lokalnej Organizacji Turystycznej, skupiająca lokalnych bydgoskich przewodników. Ja mam przyjemność być przewodniczącą koła przewodników ByLOT. Jest to grupa, która jednocześnie organizuje różnego rodzaju eventy, wydarzenia, opracowuje różnego rodzaju trasy, gry miejskie, szlaki, skrypty, pomoce dla przeprowadzania wycieczek, ale także bierze udział w integracji tego środowiska przewodników miejskich, także z innych grup przewodników oraz współpracuje aktywnie z instytucjami związanymi z turystyką, w tym z instytucjami samorządowymi, z, z na przykład muzeami, obiektami na, na szlakach, a także instytucjami kultury, nauki i innego typu związanego z przewodnictwem czy turystyką. Co w dwa tysiące dwudziestym drugim proponuje ByLOT dla uczniów szkół średnich, studentów, nauczycieli w ramach turystyki miejskiej? Przede wszystkim będzie to organizacja spacerów, różnego rodzaju cyklicznych wydarzeń, indywidualnych, indywidualnie opracowanych autorskich tras, a także stałych miejsc odwiedzanych, tak jak na przykład odwiedzanie Eksplozeum, gdzie aktualnie będziemy szkolić za chwileczkę nowych przewodników. Planujemy także wydać tak zwany niezbędnik bydgoski dla nauczyciela, który będzie projektem wydawniczym skryptów, gotowych lekcji dla nauczycieli różnych przedmiotów, które będzie można przeprowadzić w terenie z wykorzystaniem naszych walorów miasta. Planujemy także cykliczne wydarzenie, które dotyczy tak zwanej Akademii Przewodnika. Jest to spotkanie z wieloma ciekawymi osobami, które podnoszą kwalifikacje, wiedzę, umiejętności obecnych przewodników bądź przyszłych przewodników. I także planujemy uruchomienie takiej jednostki jak Akademia Młodego Przewodnika, która będzie skierowana bardziej do młodszej grupy odbiorców. Oczywiście w stałej ofercie mamy także eventy związane z promocją miasta, Inicjowanie powstawania kół turystyki szkolnej, integracja kół istniejących przez konkursy i wydarzenia dla uczniów szkół średnich czy podstawowych. W naszym priorytecie jest także przygotowanie w tym roku konferencji na temat turystyki w Bydgoszczy i regionie, na temat także rozwoju turystyki, może, być może połączonej z targami produktów regionalnych. No i stała oferta wydawnictw, które ByLOT proponuje na stronie swojego sklepu. Na koniec chciałabym podzielić się z Państwem ciekawostkami z życia przewodnika. Takich ciekawostek na pewno każdy przewodnik ma kilka w swoim zasobie. Ja tutaj skupiłam się na trzech takich aspektach. Pierwsze to jest emisja głosu w terenie, drugi bezpieczeństwo turystów i trzeci niespodziewane zdarzenia losowe, gdzie z własnego przykładu mogę kilka takich ciekawostek opowiedzieć. Po pierwsze, emisja głosu w terenie. Przeszkoleni, przeszkoleni przewodnicy przeważnie mają takie zajęcia jak emisja głosu. Mimo tego, że jest, jest ten głos szkolony, w terenie jest dużo utrudnień związanych z zakłóceniami, hałasem miejskim. Czasami jest grupa duża, którą trzeba, którą trzeba przygotować tak, żeby każdy słyszał prezentację. Dodatkowo przeszkadzają przejeżdżające samochody, tramwaje, różnego rodzaju odgłosy syren czy innych jakichś nietypowych zdarzeń. Tutaj oczywiście są wspomagacze, bo przewodnik miejski posługuje się także tak zwanym tour guide'em, który pomaga wzmocnić głos, a także słyszalność dla turystów w postaci słuchawek, co jest szczególnie ważne dla grupy starszej, która ma problemy z słuchem. Ale także nad tą emisją głosu warto pracować w terenie, tak aby nasza prezentacja była słyszalna dla wszystkich i aby grupa jak najwięcej ciekawych rzeczy mogła się dowiedzieć. Kolejna rzecz to bezpieczeństwo turystów. To jest bardzo ważny aspekt zarówno w pracy pilota wycieczek, jak i przewodnika miejskiego. Chodzi tutaj nie tylko o różne zdarzenia losowe, wypadki chorobowe, ale przede wszystkim o prowadzenie grupy, o to, jak grupę zabezpieczyć, żeby w miejscu, w którym stoi, nie przejeżdżały samochody, żebyśmy byli bezpieczni, jak, jak prowadzić grupę, aby była zwarta, aby wszyscy byli niepogubieni i, no i bezpiecznie dotarła do końca wycieczki. No i następny aspekt to są nieprzewidziane zdarzenia losowe, które ja tutaj podam z ostatnich wydarzeń z zeszłego tygodnia chociażby, gdzie zaplanowane przez koło przewodników ByLOT spacery miejskie miały Pokryły się z czasem przejścia przez Polskę potężnych orkanów, alertów pogodowych i niestety jeden z dni, który był przeznaczony na takie trasy miejskie, musiał zostać odwołany. Te trasy zostały przełożone na inny termin, więc są to takie niespodziewane zdarzenia losowe, na które no, przewodnik nie ma wpływu. Wycieczki są już wykupione, powiedzmy, a tutaj zdarza się taka sytuacja meteorologiczna nieprzewidziana, na którą musimy zareagować, więc jest to też taki aspekt niespodziewanego zdarzenia losowego. Są też zdarzenia terenowe, gdzie na przykład może się zdarzyć, że samochód utknie nam w, w, w błocie. Taka sytuacja miała miejsce w zeszłym miesiącu, gdzie przewodnik dojeżdżający do turystów na miejsce, na miejsce, na atrakcję turystyczną, niestety miał, zakopał się, kolokwialnie mówiąc, samochodem. No i akcja ratunkowa, która trwała dwie godziny, opóźniła wycieczkę, ale jednocześnie poradziliśmy sobie tak, że inny z przewodników dotarł na miejsce zdarzenia, na miejsce przewodnictwa i tą grupę poprowadził dalej, także wydarzenie zakończyło się happy endem. Także praca przewodnika jest na pewno ciekawa nie tylko ze względu na charakter pracy związany z wiedzą, odwiedzanymi miejscami czy osobami, które spotykamy na co dzień, ale także z, z taką umiejętnością radzenia sobie w nietypowych sytuacjach, z przygotowaniem na sytuacje nietypowe i zdarzenia losowe, z którymi musimy się zmierzyć. Więc jest to praca pełna wyzwań, a jednocześnie ciekawa i pełna satysfakcji, gdy takie wyzwania uda się nam pokonać. Chciałabym Państwu bardzo podziękować za dzisiejsze, za dzisiejszy czas, zaprosić na stronę Bydgoskiej Lokalnej Organizacji Turystycznej. No i dziękuję także Uniwersytetowi Kazimierza Wielkiego za dzisiejsze zaproszenie. Do widzenia.